Minęło sześć miesięcy od katastrofy pod Smoleńskiem. Zamiast wyjaśnień pojawia się coraz więcej pytań. Dlatego też rodziny ofiar katastrofy coraz głośniej domagają się rzetelnego śledztwa, które powinno być prowadzone głównie przez polską, a nie rosyjską stronę. Andrzej Melak, brat zabitego pod Smoleńskiem Stefana Melaka, jest jednym ze współzałożycieli Stowarzyszenia Katyń dwa tysiące dziesięć, które domaga się między innymi Komisji Międzynarodowej, gdyż polityczne uwarunkowania w Polsce mogą nie sprzyjać rzetelnemu podejściu do śledztwa.
Właściwie katastrofa w Smoleńsku jest katastrofą polityczną, a nie merytoryczną. Pan premier Donald Tusk przeniósł urzędowanie do Sejmu, gdzie ma taki skromny gabinet, a właściwie nie jest w stanie odwiedzić zespołu parlamentarnego do spraw zbadania katastrofy w Smoleńskiem. Czy pan premier boi się tego zespołu i rodzin katyńskich?
W pierwszych dniach po katastrofie przedstawiciel Wojska Polskiego, pułkownik, specjalista od wypadków lotniczych, uczestniczył w Smoleńsku w oględzinach, brał czynny udział w wykrywaniu przyczyn katastrofy. Po trzech dniach został zdymisjonowany z tej funkcji, a funkcję jego zaczęły reprezentować osoby cywilne. Już to wszystko wskazuje na to i całkowita kapitulacja Polski przed Rosjanami z udziału w śledztwie wskazuje na to, że faktycznie ma pan rację, to jest, są przyczyny polityczne, tym bardziej, że doradca prezydenta do spraw polityki historycznej, profesor Nałęcz, powiedział w jednym z wywiadów, że nie ma takiej ceny, którą Polacy nie zapłaciliby za nawiązanie przyjaznych stosunków dobrosąsiedzkich z Rosją. I to jest realizowane. Na karb tych stosunków złożona została zbrodnia katyńska i ostatnia katastrofa pod Smoleńskiem. Czy to zmieniło stosunek Rosjan do Polski? Nie, śmiem twierdzić, że nie zmieniło i nie zmieni.
Czy samolot wojskowy, który startuje z lotniska wojskowego, na pokładzie którego są uzbrojeni wojskowi, jest zwierzchnik sił zbrojnych wybrany w demokratycznych, powszechnych, wolnych wyborach i y, samolot ze znakami szachownicy lądujący na wojskowym lotnisku może być w jakiś sposób traktowany jako lot cywilny?
Panie redaktorze, w świetle tego, co pan powiedział, śmiem twierdzić, że jeżeli to nie był samolot wojskowy, to my nie mamy żadnego samolotu wojskowego w Polsce. To był samolot, którym leciał pierwszy obywatel Rzeczypospolitej, generalicja Sił Zbrojnych Polski i NATO. Już z tego samego względu lot był uzgadniany według konwencji paryskiej. Rosjanie wyrazili na to zgodę, było uzgodnione, więc ten samolot stanowił eksterytorialną część Polski i jako taki był traktowany przez Rosjan jak samolot wojskowy. I dlatego dziwi mnie postawa i wypowiedzi pana ministra Millera z ramienia pana Tuska, szefa Polskiej Komisji do Wykrycia tej katastrofy, który twierdzi, że to był lot cywilny. I dlatego rodziny katyńskie skupione w Stowarzyszeniu Katyń dwa tysiące dziesięć, których bliscy polegli pod Smoleńskiem, wystosowały pisma wielokrotnie do pana premiera, do prokuratury wojskowej, aby w świetle dowodów polski rząd kategorycznie zażądał zwrotu wraku tego samolotu, a także zwrotu rejestratorów lotu, które umożliwiłyby, czy w znacznym stopniu wyjaśniłyby przyczyny katastrofy. My nie szukamy sensacji, ale czym głębiej jest prowadzone i czym dłużej to śledztwo, tym coraz więcej jest pytań. Jak można było oddać śledztwo w ręce tych, którzy byli producentem samolotów, którzy remontowali ten samolot, którzy byli odpowiedzialni za bezpieczeństwo lotu i naprowadzali samolot do lądowania, a także których było lotnisko.
Prawdziwe śledztwo, takie jakie mogą, prowadzą właściwie internauci. Ja tutaj mam nagranie, które jest w internecie, która mówi w wypowiedziach naocznego świadka, którego pierwszy, który przybiegł na miejsce katastrofy, że on żadnych ciał nie widział w szczątkach tego samolotu. Ja panu dam odsłuchać to nagranie.
Nagle widzę, znaczy przede wszystkim no, głównie słyszę, bo to mgła jako gęste środowisko lepiej dźwięk roznosi. Słyszę taki, to ma być dźwięk lądującego samolotu. Ale jak na mój gust, to jest coś nie tak. Mhm. On jakoś dziwnie leci. Dla mnie to był dziwny dźwięk. Ja pracuję słuchem, jako montażysta, to dlatego. I widzę, że ten samolot idzie bardzo pod dużym kątem. I z tego, co później widziałem, musiał zahaczyć o, o tutaj o glebę albo o drzewa, że sobie po prostu za nisko.
Zarył skrzydłem o grunt, tak jak później widziałem, bo ja pobiegłem z kamerą do, na miejsce tego zdarzenia. Myślałem, że to jakiś mały samolot, bo, bo ten wybuch, który tam był, no, jak na samolot te, tej wielkości, dla mnie był trochę mały. Wpadam w te krzaki, patrzę, polski samolot. No to już mi się zrobiło miękkowego. I tam, bo tam informacja jest, że to tam jest osiemdziesiąt ileś osób zginęło. Przyznam się szczerze, ja nie widziałem żadnych zwłok, żadnych szczątków ludzkich.
Ale jak pan dobiegł na miejsce, to ten samolot płonął, jak on, w jakim on był stanie?
Nie, to była jedna, jedna masa gruzu. Płonęły tylko, płonęły tylko drzewa tego. Przyjechali szybko strażacy, takim, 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 tym, tym. Tam się tylko paliły krzaki. Nie było jakiegoś typowego wielkiego pożaru, żeby wszyscy...
A on miał skrzydła razem w kokpicie, czy były oderwane?
Nie, wszystko była miazga. Tak, że tu mniej więcej z boku był zaraz pierwszy, z lewej strony był ogon, zaraz obok ogonu leżała czarna skrzynka, obok tego leżał w poprzek silnik, później cały kadłub, rozwalone rzeczy, szczątki i tak dalej. Tak, miałem kawałek polskiego samolotu, żeby jako dowód, ale niestety mi go zabrali. No po prostu zawidowali mnie, czy nie mam broni, czy nie jestem szpionem i tak dalej.
A służby były szybko?
No, nie, żadnych ciał nie widziałem.
Ciała?
Tak jak mnie pytali tutaj niedawno, nie było takiego czegoś, tak, bo ja widziałem akurat katastrofę w tom, yy, co była w Lesie Kabackim.
Mhm.
No tam był inny samolot. Ale to nie było takiego na przykład specyficznego zapachu takiej katastrofy, gdzie jest, jest masa, masa ciał. No to jak tam było osiemdziesiąt ileś osób, albo to się rozpadło w drugą stronę, do której nie zdążyłem dojść, bo wpadłem w błoto po kolana, ale nie wiedziałem, żeby tam było zwłoki. Myślałem, że taki samolot, który...
A cały kadłub samolotu był w jednym kawałku, czy też był...
Nie, kadłub był mniej więcej w jednej trzeciej, bo ogon był z jednej strony, silnik leżał zupełnie gdzie indziej. Mniej więcej z prawej strony, patrząc idąc na wprost, leżały kadłub, później kawałek dalej, jakby koło straży pożarnej, były szczątki, ale to, żebym widział na przykład masę ludzkich ciał, bo to nic takiego nie widziałem.
Mhm.
Może po prostu nie zdążyłem dojść, ale wydawało mi się, że to bardziej samolot pusty leciał. Samolot był roz, cały zniszczony, rozbity, jak to przy takiej sytuacji, ale żeby to, ja mówię, odnoszę wrażenie, że jak mi dostałem informację, że info podaje, że prezydencki samolot ileś osiemdziesiąt osób zginęło, ja nie wiedziałem tyle osób. Nie mówię, że nie, to nieprawda, nie potwierdzam tego, po prostu nie wiedziałem.
Mhm.
Nie mogę powiedzieć o czymś, czego nie, nie mogę podługu. Mam na zdjęciach różne też fragmenty, szczątki i tak dalej, i tak dalej, ale żadnych szczątków ludzkich. Oczywiście tam fotele, nie fotele, rzeczy jakieś osobiste, jakieś tam powiedzmy zeszyty, kartki, ubrania, to tak. Ale porozrzucane, ale żadnych ciał nie widziałem.
To, to, to było porozrzucane?
Jakby mógł pan skomentować?
Wstrząsające. Nie wiem, czy prokuratura ma te zeznania, czy tą relację tego świadka i co robi, aby doprowadzić do właśnie konfrontacji tych słów, które tu odsłuchałem, z tym, który je relacjonował. Wiem jedno, że w internecie krążył także film. I na nasze pytania przez, w czasie spotkania z prokuraturą, prokuratorzy odpowiedzieli po upływie trzech miesięcy, że A B W, ich laboratoria nie mogą odpowiedzieć w stu procentach, czy było tam słychać strzały, czy też to nie były strzały, tylko inne odgłosy, które wydobywały się z miejsca katastrofy. W ogóle dziwne to jest śledztwo, kiedy zamiast zbierać dowody, jak widzieliśmy dzięki mediom, Rosjanie systematycznie je niszczyli, piłując i rozcinając skrzydła, przecinając kable hydrauliczne i elektryczne, wybijając szyby, a na smoleńskim lotnisku brakuje około trzydzieści procent elementów samolotu.
Panie Andrzeju, minęło sześć miesięcy od katastrofy. Myśli pan, że rząd będzie brał pod uwagę takie głosy jak pańskie najbliższej rodziny ofiar, które zginęły w tej katastrofie?
Mam nadzieję, chociaż nadzieja ta jest bardzo mała, patrząc na poczynania rządu, które reprezentował do tej pory, ale uważam, że opór społeczny wobec postawy rządu będzie rósł, a to będzie wymuszało pewne działania na panu premierze Tusku i tych wszystkich, którzy reprezentują jego rząd.
Panie Andrzeju, bardzo dziękuję za udzielony wywiad i mam nadzieję, że będziemy kontynuować niniejszy temat.
Ja także mam taką nadzieję i jeszcze raz zwracam się do tych Polaków rozrzuconych na świecie. Nie zostawiajcie nas w chwilach trudnych, liczymy na waszą pomoc i waszą solidarność, którą wielokroć żeśmy doświadczali i odczuwali. Dziękuję serdecznie.